Siema, siema widzowie. Dzisiaj gramy w, w Robloxa. I chyba znacie tą grę, ona jest, ona jest no, dla, dla jednego trudna, dla jednego, dla jednego ten łatwa. Ja nie wiem, do kogo należę. Ale żeby <clears throat> nie grać z jakimiś ludźmi, to sobie po prostu zagram sam. I od razu lecimy na najwyższy poziom. Jak to głośno jest. Dobra. Okej. Będzie trudno. Lecimy. A nie, to jest ten trudniejszy. Nie, nie chcę. Ja chcę ten łatwiejszy poziom. Ja ten łatwiejszy umiem. Trudniejszego nie. Więc... A, bo mi się nie włączyło. Dobra. Dobra, powinno już być. Dobra. Gram na kompie, jest, jest, jest mi łatwiej. Dobra. Już mi palce bolą. Nie jestem to jakoś za dobry. Więc nie picie, że nie umiem grać, bo ja tak, tak średni jestem. Ja nie mam refleksu dobrego. Jak coś, to potwierdzam, jestem trochę słaby, ale mogło być gorzej. Dobra. Zaczyna się. Tutaj ułatwienie jest takie, z W A S D to też są strzałki, więc mogę klikać podwójnie. Jak na przykład jest w dół, to ja mogę tak spamić. Więc to jest mega ułatwienie. Ja kiedyś tego nie ogarniałem i tylko strzałkami klikałem. I jakby teraz tylko strzałkami klikał, miałbym jakieś pięćdziesiąt misów. Jeszcze będę nagrywać Fortnite, ale to kiedy indziej może.
Ja w ogóle uwielbiam yy, w tej grze, że są takie mega trudne, bo istnieje podróbka tego, gdzie istnieją me, me, ten, jest strasznie mało rzeczy. Na przykład jest tylko to i tyle. A tutaj to jest mega dużo. Dobra, będzie teraz ciężko. Teraz nic nie będzie mówił. Dobra. Tu, bok. Dobra. Teraz się zacznie. Wiecie chyba co. Ja nie mam y, tego prawdziwego F, F, F N F-a, dlatego sobie gram tutaj na Robloxie. Dobra, zaraz się zacznie, więc będzie ciężko. Ej, nie lubię teraz tej części, ale no zaraz chyba wiecie co będzie. Będzie spam. Dobra. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden i... Jezu. Nie no, to będzie sto pięćdziesiąt misów na bank. Na razie jest dobrze, nawet sześćdziesiąt siedem. Jak na mojego skilla to nawet mega dobrze powiedziałem. Dobra. Spam. Dobra, już koniec tych tortur. Yy, piszcie jakieś, yy, jaką grę wolicie. Roblox, Overwatch dwa czy Fortnite? Albo yy, Poppy Playtime albo F NAF sześć. To wybierajcie. Napiszę jeszcze. Więc tak, Overwatch dwa, Fortnite, Roblox, Poppy Playtime, Chapter jeden, dwa lub trzy. To wy wybierajcie, mi to obojętne. Albo yy, F NAF Pizzeria Simulator. Dobra. Jezu, nienawidzę tego teraz. Okej.
Dobra, wiem, wiem jak... Albo na tym odcinku, że możemy jeszcze Fortnite'a zagrać. Tylko skończę to. To jest, zobaczymy, w co zagram. Dobra. sto siedemdziesiąt siedem misów. Jak na mojego skilla, to, na, to mega dobrze. Po rosyjsku pisał, więc nie rozumiem.
Roblox.
Dobra, teraz przechodzę na trochę wyższy poziom. No dla mnie trochę wyższy. Bierzemy ciężki. Wiem, to będzie pewnie więcej misów niż tam. Dobra. Lecimy. Jak, jak jest mnie źle słychać, to piszcie. To może coś poprawię. Ale... No po prostu piszcie, jak będzie mnie źle słychać. Bo dopiero pierwszy film w życiu. Staram się jak mogę. Zaraz będzie do góry nogami. Jak chcecie, żebym was dodał do znajomych, to usunę jakiś, nie wiem. Zaraz wam pokażę, ile mam miejsca. O Jezus Maria. Nie ogarniam. Ok. Nie, w ogóle, nie. Nie, to w ogóle, nie, nie wiem. Po prostu robię spama wszystkich, wszystkiego. A góra to jest dół, dół to jest góra. Dobra, teraz kumam. Ja w ogóle jak chcecie, yy, pokażę wam sekret tutaj. Bo nie wiem, jak tutaj jesteśmy, to tutaj gdzie zeskoczymy, będziemy chwilę spadać. Ale tak naprawdę to będzie to miasto, ten... Nie, o! O! Widzieliście to? Jestem na górze gdzieś. Dobra.